Otwieramy ćwiczenia na stronie 58 i zaczynamy od ćwiczenia czwartego. Oblicz pola trapezów przedstawionych na rysunkach. I znowu przypominamy sobie wzór na pole, żeby Wam się utrwalił. A dodać B w nawiasie razy H podzielić przez 2. A i B to są długości podstaw. Podstawy to są te odcinki, które są do siebie równoległe. H to jest wysokość trapezu, czyli odległość między podstawami. Wysokość, pamiętamy, zawsze jest pod kątem prostym. Ok, no i liczymy pole pierwszego trapezu. Oznaczmy sobie może P1, to będzie P2 i P3. Które odcinki to są podstawy? Podstawy to są te, które są do siebie równoległe, czyli to jest jedna podstawa, to jest druga. Czyli to możemy sobie podpisać A, a to B. Możemy oczywiście na odwrót, czyli 5 dodać 7. Jak chcecie, możecie pisać jednostki, ale możecie dopiero na samym końcu w nawiasie kwadratowym, tak jak mówiliśmy sobie na poprzedniej lekcji. A dodać B razy H i podzielić przez 2. Wysokość jest 2, no i podzielimy przez 2. I liczymy. Najpierw oczywiście nawias, 5 dodać 7, 12, razy 2 i podzielić przez 2. Możemy sobie skrócić albo dwójkę z dwójką, albo dwójkę z dwunastką. 2 na 2, 1, 2 na 2, 1. No i 12 razy 1 to jest po prostu 12. 12 przez 1 to już nie będę tej jedynki pisała, bo to i tak nic nie zmieni. 12 podzielić przez 1 to jest to samo co 12. No i jako, że wcześniej piszę to ciurkiem wszystko i wcześniej nie pisałam tych jednostek, nagle magicznie się pojawiły, no to dla estetyki zapisu zapisuję po prostu w nawiasie kwadratowym. No i podpisujemy, że pole tego pierwszego trapezu to 12 cm kwadratowych. Teraz pole drugiego trapezu. Znowu najpierw szukamy, gdzie są podstawy. Odcinki, które są równoległe, to te, czyli to na przykład będzie nasze A, to będzie nasze B. No a jak wysoki jest ten trapez? Możecie sobie napisać w tym miejscu wysokość w tym, ale widzimy, że te odcinki wszystkie by były takie same jak ten, czyli po prostu to jest nasza wysokość tutaj. O, jeszcze sobie podpiszemy, że to jest H. To jest nasza wysokość. I liczymy P2 jako pole drugiego trapezu, kreska ułamkowa. Najpierw dodaję podstawę A, dodać B, czyli 4, dodać 8, razy wysokość, czyli razy 1,5 i podzielić przez 2. 4 dodać 8, czyli 12 razy 1,5, dzielimy przez 2, no i skracamy.
Dwójkę z dwunastką mogę sobie skrócić na 2. 2 na 2, 1, 12 na 2, 6. I teraz 6 razy 1,5. Możecie sobie pisemnie, ale możemy sobie w pamięci spróbować policzyć. 6 razy 1,5 złotego, czyli 6 razy złotówka to jest 6 złotych, 6 razy pół złotego to 3 złote, 6 złotych i 3 złote to 9 złotych. Czyli razem 9, bo na pieniądzach, słuchajcie, najłatwiej się liczy. Więc najlepiej na pieniądzach, a potem sobie dopiszemy po prostu te jednostki, które powinny być, czyli centymetry kwadratowe. No i piszemy 9 centymetrów kwadratowych. No i został nam ostatni trapez. Znowu szukamy, gdzie są podstawy. Odcinki, które są równoległe, to ten odcinek i ten odcinek. I teraz jak wysoki jest ten trapez? Wysokość, pamiętajcie, pod kątem prostym. Zawsze to jest odległość między podstawami. No to w tym miejscu moglibyście sobie narysować wysokość, w tym, w tym, no ale te wszystkie odcinki będą takie same jak ten. Czyli w trapezie prostokątnym po prostu jego wysokość jest taka sama jak to krótsze ramię. Czyli to jest nasza wysokość. No i liczymy P3 równa się jedna podstawa dodać druga podstawa razy wysokość i podzielić przez 2. Najpierw nawias, 2 dodać 3 to 5, razy 3 podzielić przez 2. No niestety nic nie skrócimy, czyli mnożymy 5 razy 3 15, podzielić przez 2, 15 na 2 to jest po prostu 7,5 i pamiętamy o jednostkach centymetrów kwadratowych. No i zapisujemy 7,5 centymetra kwadratowego. I przechodzimy do ćwiczenia piątego. Uzupełnij tabelkę. Co tutaj mamy podane? Długości podstaw trapezu, czyli to jest jedna podstawa, to jest druga. Na przykład to może być A, to może być B. Długość wysokości, czyli tutaj jest H, no i pole trapezu, czyli literka P. Znowu przypomnijmy sobie wzór. A dodać B w nawiasie razy H i podzielić przez 2. No to liczymy. P1, na przykład pole pierwszego trapezu. I co my tutaj mamy? Wszystkie mamy dane do obliczenia wysokości, do obliczenia pola, czyli po prostu podstawiamy. A dodać B w nawiasie razy H i potem podzielimy przez 2. Czyli 17 dodać 13 razy wysokość, czyli razy 30 i podzielić przez 2. Najpierw nawias, 17 dodać 13 to 30 razy 30 i podzielić przez 2. Oczywiście, tak jak wcześniej mówiłam, to możecie już skrócić, bo tutaj jest mnożenie. Nie możecie nigdy skracać, jak jest dodawanie. Tutaj byście nie mogli skrócić z dwójką żadnej liczby, nawet gdyby była liczbą parzystą. Ale najprościej, najpierw zrobić po prostu nawias i wtedy już nie ma wątpliwości, że możemy sobie skrócić, bo jest tylko mnożenie, już dodawania nie ma. No to skracamy. Albo z jedną trzydziestką, albo z drugą. 2 na 2, 1, 30 na 2, 15.
No i liczymy. 15 razy 30. Zakrywam sobie 0. 15 razy 3 to jest 45 i muszę dopisać to zakryte 0. No i jednostki centymetry kwadratowe. Jedynki oczywiście w mianowniku nie piszę, bo jak dzielę liczbę przez 1, to ja tej liczby i tak nie zmieniam. Czyli 450 centymetrów kwadratowych. Kolejny przykład. Znowu mamy wszystkie dane, wystarczy tylko podstawić i obliczyć. Czyli tak, jedna podstawa dodać druga podstawa, czyli 15 dodać 28 razy wysokość, czyli razy 20 i podzielić przez 2. Najpierw sobie obliczymy nawias. 15 dodać 28 to 43 razy 20 i podzielić przez 2. Możemy sobie skrócić. 2 i 20 przez 2, 2 na 2 1, 20 na 2 10. No i liczymy 43 razy 10 to 430. Jednostki w nawiasie kwadratowym, bo wcześniej ich nie pisałam, więc teraz dla estetyki zapisu zapisuję w nawiasie kwadratowym. 430 centymetrów kwadratowych. Tutaj nie muszę pisać w nawiasie kwadratowym, bo tutaj nie piszę żadnego działania. W nawiasie kwadratowym piszecie tylko wtedy te jednostki. Jeśli ciurkiem piszecie to działanie, tutaj jednostek nie ma, a tutaj nagle się pojawiły nie wiadomo skąd, to wtedy w nawiasie kwadratowym. Umownie, żeby ładnie to wszystko wyglądało. P3. Też mamy wszystkie dane. Jednostki też się zgadzają, wszystkie liczby są wyrażone w tych samych jednostkach, więc też po prostu podstawiamy. Czyli jedna podstawa dodać druga podstawa razy wysokość i podzielić przez 2. Liczymy sobie nawias, 4,3 dodać 5,7. Jak chcecie, możecie sobie dopisać zera i policzyć na pieniądzach, bo tak jest przeważnie łatwiej. 4,30 dodać 5,70 to jest po prostu 10 zł, czyli 10 razy 45 i podzielić przez 2. 10 i 2 oczywiście mogę skrócić, ale wtedy myślę, że ciężej mi będzie obliczyć to działanie, bo jak to sobie skrócę, to będę miała 5 razy 45. Można obliczyć w ten sposób, ale ja wolę sobie pomnożyć najpierw 10 razy 45 to jest 450 i teraz dopiero podzielić przez 2. Myślę, że łatwiej. 450 podzielić przez 2 to 225 i jednostki w nawiasie kwadratowym, centymetrów kwadratowych. I wpisujemy 225 centymetrów kwadratowych.
Kolejne P4, pole czwartego trapezu. Znowu mamy wszystkie dane, które są potrzebne do obliczenia pola. Wszystkie są wyrażone w tych samych jednostkach, czyli po prostu podstawiamy. Jedna podstawa dodać druga podstawa razy wysokość i podzielić przez 2. Liczymy sobie nawias, 5 dodać 3, 8 razy pół, podzielić przez 2, skracamy ósemkę z dwójką przez 2, 2 na 2, 1, 8 na 2, 4. No i 4 razy połówka, 4 razy połówka złotego, no to po prostu 2 złote, to wyjdzie po prostu 2. Jedynki w mianowniku nie piszę, bo to mi i tak wyniku nie zmieni. I jednostki, tu mamy kilometry kwadratowe. Aha, tutaj oczywiście metry kwadratowe. Nie zauważyłam, że była inna jednostka, poprawcie sobie na metry kwadratowe. Dobra, czyli 2 kilometry kwadratowe. Teraz, słuchajcie, mamy trochę inne dane podane w tych dwóch ostatnich przykładach. Tutaj mamy długości podstaw dane, wysokości nie mamy i mamy pole. I tutaj dokładnie taka sama sytuacja. Jednostki, wszystko się zgadza, więc spróbujmy podstawić do wzoru to, co mamy. No to jak obliczamy pole trapezu? Jedna podstawa dodać druga podstawa w nawiasie, czyli 14 dodać 6 w nawiasie, razy wysokość. Nie mam tej wysokości, ja sobie oznaczę, o, serduszko. Czyli razy wysokość i teraz muszę się zastanowić, co tutaj w tym serduszku wpisać. Podzielić przez 2, taki jest wzór i to mi ma wyjść pole, czyli ile to ma mi wyjść? To ma mi wyjść 100, bo przecież pole jest równe 100. Ok, policzmy to, co możemy. Oczywiście skrócić nie mogę, bo jest dodawanie, więc liczymy sobie najpierw nawias, do prostszej postaci po prostu to doprowadzę. 14 dodać 6 to jest 20, czyli będzie 20 razy coś podzielić przez 2 i równa się 100. Możecie strzelać już teraz, to jest metodą prób i błędów tak naprawdę możecie to zrobić. Ale zauważcie, że teraz jak mamy tylko mnożenie, to możemy sobie skrócić. 2 na 2, 1, 20 na 2, 10. I zobaczcie, co nam zostało. Zostało nam tylko 10 razy coś i ma wyjść 100. 10 razy co, żeby było 100? No 10 razy 10 przecież. 10 razy 10 daje 100. Czyli w serduszku trzeba wpisać 10 centymetrów. Możecie jeszcze sobie sprawdzić z tymi danymi. 14 dodać 6 to jest 20, razy 10, bo razy wysokość to jest 200 i podzielić przez 2 to jest 100. Czyli dokładnie wyszło tak, jak powinno wyjść. Wszystko jest ok. I ostatni przykład zrobimy na tej samej zasadzie.
Czyli znowu sobie jakoś to oznaczę. No i podstawiam do wzoru. Jedna podstawa dodać druga podstawa, czyli 12 dodać 18 razy wysokość. No to ja sobie oznaczyłam serduszkiem, żeby tam coś móc wpisać. Podzielić przez 2 i ile ma mi wyjść to pole, bo to jest przecież wzór na pole, więc jak sobie podstawiłam, to musi wyjść pole, a pole jest równe 150. No i możecie już tam strzelać, próbować, jakie tutaj mogą być liczby, ale możemy sobie to doprowadzić do prostszej postaci. Liczymy najpierw nawias. 12 dodać 18 to 30, razy serduszko podzielić przez 2 i musi wyjść 150. No i znowu myślicie, co tutaj może być, jak jeszcze nie wiecie, no to możecie sobie oczywiście skrócić. 2 na 2 1, 30 na 2 15. I co nam zostaje? Zobaczcie, 15 razy coś, żeby wyszło 150. 15 razy co daje 150? No 15 razy 10, czyli tutaj też musi być 10 centymetrów. I znowu możecie sobie podstawić teraz wszystkie dane i sprawdzić, czy wyjdzie 150. Czyli 12 dodać 18 razy 10 i podzielić przez 2 i sprawdzić, czy faktycznie 150 wyjdzie. 12 dodać 18 to jest 30, razy 10 to 300, podzielić przez 2 150. Wszystko się zgadza, czyli wszystkie wyniki mamy OK. No i koniec.